Cześć, Krystian Sobotka z tej strony. W ciągu ostatnich tygodni prowadziłem pewien test na koncie reklamowym przy jednym z projektów, gdzie głównym celem było generowanie leadów, czyli kontaktów do potencjalnych klientów. I pomyślałem, że podzielę się wnioskami na tej grupie, no bo jeśli celem waszego biznesu, celem marketingowym waszego biznesu jest generowanie kontaktów do potencjalnych klientów, to myślę, że wyciągniecie kilka fajnych wniosków i będziecie mogli je zastosować w swoich kampaniach reklamowych. I przechodząc na samym początku do samych wyników, to w ciągu kilku tygodni udało się zbić koszt leada o 75%, zachowując jego jakość. Tak jak zobaczycie, na samym początku koszt leada był na poziomie 50 zł, a po kilku tygodniach udało się go zbić do 13 zł. Więc zanim też przejdziemy do tego, jakie kroki powinniście podejść, żeby obniżać koszt pozyskiwania leadów, czy w ogóle zacząć generować leady, zachowując ich jakość, to myślę, że warto jest tutaj przejść do tego, żeby wyjaśnić, gdzie zaczyna się zadanie reklamy, gdzie zaczyna się zadanie kampanii i gdzie kończy się jej zadanie. Jest to kluczowe, ponieważ podczas rozmów z klientami widzę, że bardzo często wszystko przypisują oni reklamie. Czyli jeśli na przykład ta reklama nie działa, wychodzą z założenia, że coś na pewno jest źle ustawione i zaczynają po prostu coś zmieniać lub chcą po prostu wprowadzać pewnego rodzaju zmiany, ale trzeba sobie uzmysłowić, że zadanie reklamy kończy się wtedy, gdy użytkownik kliknie, gdy zatrzymamy jego uwagę i kliknie on po prostu w naszą reklamę, przejdzie na po prostu landing page. Czemu jest to kluczowe? Pokażę to na prostym przykładzie. Poznajcie Roberta, który przychodzi do nas z płatnego ruchu, w tym wypadku z Facebooka. Kampanię optymalizujemy pod konwersję, tak? Czyli różnego rodzaju działania na naszej stronie, na naszym landing page'u. Przykładowo właśnie wysłanie formularza, jeśli na tym nam zależy. Kampanię tworzymy z różnymi zestawami reklam, od zainteresowań po grupy podobne. Jeśli Robert kliknął w reklamę, czyli zatrzymaliśmy jego uwagę i zachęciliśmy go do tego, żeby dowiedział się więcej, to właśnie w tym momencie kończy się zadanie reklamy i to zadanie zostało spełnione. I następnie to, co przejmuje zadanie, żeby zachęcić użytkownika do tego, żeby pozostawił swoje dane kontaktowe, żeby wypełnił formularz, jest cała komunikacja na landing page'u. I tutaj jest to kluczowe, czy komunikacja, która znajduje się na naszym landing page'u, jest nastawiona na tą naszą buyer personę, gdzie pokazujemy, że rozumiemy jego problemy i w jaki sposób możemy rozwiązać te problemy. Jest to ważne, ponieważ często robiąc audyty kont reklamowych czy samych właśnie reklam, widzę, że reklamy kierują na strony lądowania na landing page, gdzie niestety nie ma żadnej komunikacji, która miałaby zachęcić użytkownika do tego, żeby zostawił swoje dane kontaktowe. Nie pokazujemy mu, nie budujemy po prostu jego zaufania i nie pokazujemy, że możemy rozwiązać jego problem. Jest to kluczowe, bo na sukces całej kampanii, całych działań marketingowych nie składa się tylko i wyłącznie wyklikanie samych kampanii. I możemy sobie przejść do omówienia konkretnych działań. Więc to, co pierwsze bym zalecał, żeby zrobić, to wybrać różne zainteresowania. W tym wypadku przy tym projekcie wybrałem 9 różnych grup zainteresowań i sprawdziłem, w jakim stopniu nakładają się te grupy na siebie. Czemu to jest ważne? Ponieważ również widzę, że bardzo często osoba, która tworzy kampanie reklamowe, szuka nowych zainteresowań i myśli, że w momencie, jeśli wybierze jakieś inne zainteresowanie, to będzie docierała do nowych użytkowników.
Niestety tak to nie działa i tak jak zobaczycie w tym przypadku, przykładowo w pierwszej grupie i w piątej grupie w 93% byli ci sami użytkownicy. Czyli de facto jeśli docieramy do tych samych użytkowników, to tylko i wyłącznie rozwadniamy sobie budżet i dlatego ważne jest, żeby właśnie sprawdzić, w jakim stopniu te grupy nakładają się na siebie, żeby po prostu nie rozwadniać zbyt bardzo tego budżetu. Możecie to zrobić na swoim koncie reklamowym w zakładce odbiorcy i w momencie jak utworzycie dane grupy użytkowników, to macie taką opcję, żeby pokazać, w jakim stopniu nakładają się na siebie te grupy, więc dlatego na samym początku właśnie coś takiego sobie przygotowuję. Dodatkowo po prostu sobie opisałem, jak duże są te grupy i jak widzicie, były one bardzo małe, wynosiły kilkaset tysięcy, przez kilka milionów, przez kilkanaście milionów, żeby również zobaczyć, które z tych grup mogą generować najlepsze wyniki. I zanim jeszcze przejdę do samych kroków w kampaniach reklamowych, to chciałbym tutaj powiedzieć, w jaki sposób wyglądała ta taka droga konwersji, można powiedzieć. No bo mamy coś takiego jak makrokonwersję i mikrokonwersję. Makrokonwersja jest to ta główna konwersja, na której nam zależy, czyli w tym wypadku wysłanie po prostu leada, czyli wypełnienie formularza. Ale mamy również mikrokonwersję, czyli te takie małe kroki, które przybliżają do tej makrokonwersji. I myślę, że w dosyć łatwy sposób to rozpisałem, czyli pytanie, co użytkownik robi na stronę, wchodzi na stronę, czyli to jest mikrokonwersja, wyświetlenie strony. Następnie rozpoczyna wypełnienie formularzy, ponieważ na samym początku mieliśmy takie pytania, można powiedzieć, kwalifikujące tego leada, czyli rozpoczyna on wypełnianie formularza, jest to również mikrokonwersja, jest to rozpoczęcie wypełniania formularza. Następnie wpisuje dane kontaktowe i jest to mikrokonwersja, czyli rozpoczęcie właśnie wpisania danych kontaktowych. No i użytkownik wypełnia formularz, wysyła formularz, jest to makrokonwersja, czyli mamy sukces, jest to wysłanie po prostu leada, wypełnienie formularza. I w momencie, jeśli mierzymy tylko i wyłącznie tą makrokonwersję, to nie wiemy, ilu użytkowników rozpoczęło wpisywać swoje dane kontaktowe, ilu użytkowników w ogóle zaczęło wypełniać sam formularz, ilu użytkowników wchodzi na stronę, więc kluczowe jest, żeby również to mierzyć, ponieważ przyda Wam się to bardzo mocno przy tworzeniu po prostu pierwszych kampanii. I właśnie przechodząc do pierwszych kampanii, na samym początku chciałem przetestować, które zestawy reklam z tych 9 mają największy potencjał oraz które reklamy mają największy potencjał do tego, żeby generować zadowalające wyniki, ponieważ jeśli bym rozwodnił ten cały budżet na 9 zestawów reklam, to po prostu każdy zestaw reklam dostawałby zbyt mało danych i by nie mógł się optymalizować. I to, co zrobiłem na samym początku i to, co zalecam, to pierwsze co, waszym celem jest przetestowanie zestawów reklam i samych reklam, dlatego powinniście optymalizować kampanię pod mikrokonwersję, a nie pod makrokonwersję. Z bardzo prostej przyczyny, ponieważ jeśli będziecie optymalizować kampanię pod makrokonwersję, to na samym początku możecie zebrać zbyt mało danych, żeby wyciągnąć sensowne po prostu wnioski. Więc to, co zrobiłem na samym początku, to zacząłem kampanię optymalizować pod rozpoczęcie wypełniania formularzy, ponieważ po kilku dniach dla mnie była to jasna informacja, które zestawy reklam, które reklamy sprawiają, że użytkownik przychodzi i zaczyna wypełniać formularze. I miałem po prostu wtedy więcej danych, więc mogłem ocenić, które zestawy reklam, które reklamy spośród tych 9 zestawów reklam mogą mieć potencjał do tego, żeby generować leady. I tak jak zobaczycie, czyli mamy tutaj rozpoczęcie wypełniania formularzy i zacząłem mierzyć wyniki pod kilkoma względami. Po pierwsze ilość mikrokonwersji, koszt mikrokonwersji, ilość leadów jako taka trochę wypadkowa, no bo niektóre już kampanie zaczęły generować leady, koszt leada, wydana kwota, ilość kliknięć, również zalecam, żeby to sprawdzać, CPC, czyli koszt kliknięcia, CTR świadczy o tym, jak bardzo wasza reklama zatrzymuje uwagę użytkownika, czyli jeśli przykładowo CTR jest na poziomie 2%, oznacza to, że na 100 osób, które zobaczyły reklamę, dwie osoby kliknęły w tą reklamę. CPM, czyli koszt dotarcia do 1000 osób i typ reklamy, czyli w danym zestawie reklam, jaki typ reklam znajdował się w środku, żeby po prostu porównać, które z nich mają największy potencjał, generują najlepsze wyniki. I zadaniem tych pierwszych testów nie było generowanie leadów, tylko wybranie najlepszych zestawów reklam i najlepszych reklam. Dlatego też kampanię optymalizowałem pod mikrokonwersję. I tak jak widzicie, po kilku dniach mogłem stwierdzić, w których grupach jest największy potencjał, je wybrać, mogłem sprawdzić, które reklamy generowały najlepsze wyniki, konkretnie które reklamy i również, żeby nie rozwadniać tego budżetu, skupiłem się tylko właśnie na tych grupach, na tych zestawach reklam, na tych reklamach. I przechodząc dalej, w międzyczasie utworzyłem kampanię pod generowanie leadów, ale one nie generowały zadowalających wyników, czyli zacząłem optymalizować kampanię pod wysłanie leada. Wydając około 200 zł, zauważyłem, że po prostu te wyniki nie są zadowalające i dlatego cofnąłem się do mikrokonwersji, czyli do rozpoczęcia wpisywania danych kontaktowych. I było to bardzo ważne, było kluczowe i również Wam to zachęcam, że jeśli ta makrokonwersja nie pojawia się, jeśli te wysłane formularze nie pojawiają się, to cofacie się do mikrokonwersji z tego względu, że jak na przykład tutaj zobaczycie, praktycznie wszystkie mikrokonwersje kończyły się makrokonwersją. Czyli mieliśmy na przykład w pierwszej grupie mieliśmy 17 mikrokonwersji wpisywania danych kontaktowych, 15 z nich zakończyły się leadem. I tak jak właśnie wspomniałem wcześniej, wziąłem te grupy reklam, które generowały przy poprzednim teście najlepsze wyniki, dorzuciłem jeszcze do tego grupy podobne do 1%, do 7%, do 10%. Z procent z założenia najlepsze wyniki powinny generować grupy do 1%, ale ja tutaj widzę przy działaniach, przy różnych projektach, że bardzo dobrze radzą sobie te rozszerzone grupy i nawet często dużo lepiej radzą sobie niż do tego 1%. Więc kontynuowałem kampanię pod tą mikrokonwersję i jak właśnie zobaczycie, prawie wszystkie w 90 kilku procentach te mikrokonwersje kończyły się makrokonwersją. No i również oceniałem pod względem ilości mikrokonwersji, kosztu mikrokonwersji, ilości leadów, koszta leada, wydana, jaką kwotę wydaliśmy, ilość kliknięć, CPC, CTR, CPM, typ reklamy, który znajdował się. No i tutaj po prostu też powybierałem najlepsze reklamy, które generowały najlepsze wyniki, ale te reklamy oceniałem nie na podstawie jednego wskaźnika, przykładowo CPC, czyli kosztu kliknięcia, a na podstawie kilku różnych wskaźników, żeby utwierdzić się w przekonaniu, że dana reklama ma największy potencjał. No i idąc dalej, również już tutaj nie będę rozrabiał się na każdą grupę i tak dalej, podzieliłem tutaj na zimny ruch i na grupy podobne, jakie wyniki generowały w okresie od 1 do 9 grudnia. Widać, że koszt mikrokonwersji, koszt leada jest już na coraz lepszym poziomie. Następnie zrobiliśmy przerwę, ponieważ byliśmy tutaj przed świętami, więc również tych reklamodawców pojawiało się dużo więcej, więc nie chcieliśmy zwiększać sobie kosztów za dany wynik. No i jak widać od 9 stycznia do 21 stycznia te wyniki były fenomenalne, ponieważ płaciliśmy od 14 zł do 10 zł za leada. No i również oceniałem pod względem ilości mikrokonwersji, kosztu konwersji, ilości leadów, koszta leada, wydana kwota jaka jest, ilość kliknięć, CPC, CTR, CPM i typ reklamy, jaki tam znajdował się. Dodatkowo jeszcze dorzuciłem nowe grafiki do testów, czyli mamy tutaj na podstawie tych wszystkich testów wybrałem najlepsze grupy podobne, najlepsze zestawy reklam na zimny ruch. No i tutaj prowadziłem sobie oddzielnie nowe testy i widać, że generowało to zadowalające wyniki. I przechodząc jeszcze tutaj na ostatnią zakładkę, którą widzieliście na samym początku. Na samym początku generowaliśmy 9 leadów przy koszcie 50 kilku złotych. No i udało się zejść do poziomu 13 złotych i w tym okresie wygenerowaliśmy tutaj 81 leadów. Więc podsumowując, na samym początku to, co proponuję, żebyście zrobili, to wybrać różne zainteresowania, sprawdzić, w jakim stopniu one nakładają się na siebie. Nie musi to być aż 9 różnych grup, to zależy oczywiście od waszego budżetu, ale zalecam, żeby było ich około 5, 5, 6, może ewentualnie 7. Sprawdzić, jak duże są te grupy i na samym początku to, co powinniście zrobić, to, co zalecam, żebyście zrobili, to skupili się na tym, że waszym celem jest sprawdzenie, które zestawy reklam mogą generować najlepsze wyniki i które reklamy są najlepsze, tak? Czyli każdy zestaw reklam niech dostaje inny typ reklamy, żebyście mogli dużo więcej przetestować, wydając nieduży budżet. Czyli to jest wasz główny cel, a waszym celem nie jest generowanie leadów, dlatego żeby zebrać więcej danych, kampanię optymalizujcie pod mikrokonwersję. No i kluczowe jest oczywiście, żeby te wszystkie mikrokonwersje mierzyć. No i na tej podstawie po kilku dniach, dosłownie po 5, po 6 dniach możecie zobaczyć, gdzie jest największy potencjał, przerzucacie to na tą główną konwersję, na tą makrokonwersję. Jeśli ona nie generuje Wam zadowalających wyników, cofacie się do mikrokonwersji, czyli w tym wypadku, tak jak tutaj pokazałem, do wpisywania danych kontaktowych. Jeśli ona zaczyna generować zadowalające wyniki, super, zaczynacie ją optymalizować, sprawdzacie, gdzie te wyniki są najlepsze. Możecie wtedy oczywiście też zwiększać, zmniejszać budżet w zależności oczywiście od wyników. Systemy reklamowe zbierają coraz więcej danych, więc również one zaczynają dużo lepiej pracować. No i na podstawie po prostu tych swoich testów powinniście dorzucać, testować nowe rozwiązania, nowe reklamy, no bo wcześniej mieliście już przetestowane, które zestawy reklam, czy w grupach zimnych, czy w grupach podobnych generują najlepsze wyniki. I w sumie to by było na tyle w takim krótkim filmiku. Mam nadzieję, że jakieś wnioski z tego filmiku przydadzą Wam się do Waszych działań. A jeśli byście mieli jakiekolwiek pytania, to śmiało pytajcie. Jeśli będę w stanie Wam pomóc, podpowiedzieć, jeśli będę miał wystarczającą wiedzę, to jak najbardziej podpowiem.